Marszałek, ta naćpana hołota nie jest mi w stanie przeszkodzić, więc proszę.
To jest Leszek Miller i jego najbardziej kultowe wystąpienia, które zapisały się w historii polskiej sceny politycznej.
Baker, co pan sądzi o posłance Annie Marii Żukowskiej?
No, przyznam się panu, że z sympatią śledzę jej wstępowanie po drabinie ewolucji.
Słucham?
No, powiedziałem.
Po drabinie ewolucji?
Tak.
A co to ma konkretnie znaczyć?
Niech sobie każdy podłoży, co chce.
Ale to
Odpowiedź inwektywą.
Formalna.
Ja rozumiem, że wyciekanie prawdy bywa czasami przykre i bolesne.
Wniosek formalny.
Panie pośle.
Pan jest zerem, panie poseł, panie Ziobro.
Zawsze można się uchylić od odpowiedzi na pytanie z uwagi na odpowiedź.
Panie pośle, panie premierze.
W przypadku tej pani, nie po raz pierwszy zresztą, milczenie nie jest złotem, jest szansą. I żałuję, że ta szansa nie została wykorzystana.
Zostawiam Państwo z tym, a ja będę dalej płakał nad losem lewicy. Do widzenia Państwu.
Wywołuje mnie tutaj i domaga się ode mnie jakiejś riposty, repliki i tak dalej, i tak dalej. To odpowiem słowami wielkiego polskiego poety Tuwima. Próżnoś repliki się spodziewał, nie dam ci psztyczka ani klapsa. Nie powiem nas nawet pieścię, bo to mezalians byłby dla psa.
Bronisław, kto miał najmocniejszą głowę w polskiej polityce w czasach PRL-u i później? Czy może pan?
Józef Oleksy.
Józef Oleksy. A czym się to wyrażało?
Że niezależnie ile wypił alkoholu, zawsze był trzeźwy.
A ile na przykład mógł wypić?
Nieograniczoną ilość.
Butelkę, dwie butelki, trzy butelki?
Proszę pana, pamiętam nasze biesiady. Siadaliśmy, rozmawialiśmy, to były urocze rozmowy, biesiadowaliśmy w różnych gronach. Wszyscy mieli dobrze w czubie, oprócz Józia Oleksego.
Ale z czego to wynikało? Miał jakąś taką wewnętrzne właściwości, umiejętność?
To są, nie, to są predyspozycje organizmu.
A pan po ilu wysiadał kieliszkach?
Ja dawałem sobie nieźle radę, ale nie byłem tak mocny jak mój przyjaciel Oleksy.
A kto miał najsłabszą? No proszę powiedzieć, nie mam pojęcia.
No przecież pan wie.
Kto?
No powiedzmy, że nie tylko on, ale wymienię to nazwisko. Aleksander Kwaśniewski.
Aleksander Kwaśniewski miał najsłabszą głowę?
No, nie dawał sobie rady w takich zawodach.
No i co wtedy się działo?
Nic. Odjeżdżał do domu.
Ktoś po niego przyjeżdżał?
Zawsze, że tak powiem, tyły były zabezpieczone.
Ja wątpię, żeby pani poseł umknęło cokolwiek z tej sprawy. Nie dopuszczam takiej możliwości.
Może pan nie chce mi więcej nic powiedzieć?
Otwieram serce przed panią, jak tylko potrafię.
Bez przesady, panie premierze.
Przepraszam, to jest bardzo interesujący dialog, ale nie kodeksowy, pani poseł. Proszę nie przerywać panu premierowi.
Wiesz, że Aleksander Kwaśniewski dorabiał jako elektryk w Szwecji?
Bez kwalifikacji? Co to za elektryk? Szczęście, że prąd go nie zabił. Prąd elektryczny.
Złośliwości wobec Kwaśniewskiego z każdego powodu już po prostu.
Nie, to jest troska.
A, troska.
Troska. Platforma jest jak Ikea. Bardziej cenię Kaczyńskiego, bo ma jakieś poglądy. Doda przynajmniej prowokuje. Nie potrafię znaleźć u Tuska niczego prowokującego. Jestem pediatrą i wiem, że on się zachowuje jak dziecko, które zasłania oczy i wchodzi pod stół. Dzieci wtedy myślą, że świata nie ma. I na koniec. Donald Tusk ma niezwykłą umiejętność manipulowania społeczeństwem. Jest w stanie wmówić, że pies jest kotem, a kot psem.
I na tym zakończymy, bo czas minął.
Nie znam informacji oczywiście, na ile próby zamiany kota na psa dokonywana przez pana premiera się powiodły. Ale mam pewność, że próba zrobienia Arłukowicza ministrem całkowicie się nie powiodła.
Zęby.
Dzień dobry, panie premierze, czy mogę zaprosić? Czas Leszka Millera się skończył. Pan się z tym zgadza?
Jak chce pan zobaczyć, kiedy mój czas się skończy, to proszę przyjść na mój grób.
Ale mówimy o końcu politycznym. Nieważne, jak mężczyzna zaczyna, ważne, jak kończy. Kończy pod progiem wyborczym.
Prawdziwy mężczyzna nigdy nie kończy.
I jak długo można w tym trwać? No SLD nie będzie przecież już.
Ma pan jeszcze jakieś pytania?
Kto będzie wyprowadzał sztandar SLD?
Nikt nie będzie wyprowadzał sztandaru SLD.
Jaka jest przyszłość?
Do widzenia.